Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Koziorożca na listopad dwa tysiące dwudziesty czwarty. Sprawiedliwość, paź monet, czwórka buław, drugi tydzień świat, szóstka mieczy, rycerz monet, trzeci tydzień, trójka kielichów, no dwa świętowania, ciekawe. A z kielichów jeszcze tu jest radość, dwójka mieczy, siódemka mieczy, tu już jest, tu jest czwarty tydzień, piątka monet, kapłan, siódemka kielichów. No, ponieważ ten tydzień jest taki sobie, no to weźmy jeszcze na kolejny miesiąc i zaczynamy o, w tym miejscu. Tu jest sprawiedliwość. To mogą być jakieś sprawy urzędowe lub sądowe. No wiadomo, że nie pierwszego listopada, ale jest jakaś sprawa do załatwienia. To może być sprawa międzyludzka, nie musi być koniecznie urzędowa. Chodzi o to, żeby wyrównać jakieś rachunki. Tu o to chodzi. Żeby wyrównać jakieś rachunki, żeby doszło do równowagi. Równowaga jest tu postulatem. Równowaga jest potrzebna do osiągnięcia harmonii, a harmonia jest potrzebna do osiągnięcia szczęścia. I tego szczęścia też tu nie zabraknie, takich szczęśliwych chwil, ale najpierw trzeba właśnie tę sprawę załatwić, cokolwiek to jest, czy to sprawa urzędowa, czy międzyludzka. Niekoniecznie trzeba będzie coś zapłacić, ale między innymi takie są też opcje, że, że jeżeli trzeba będzie komuś zapłacić, no to dobrze by było, bo wtedy szybciej ta harmonia nastąpi i szybciej będzie można świętować. Ale to może być też zadośćuczynienie, czyli niekoniecznie pieniędzmi się płaci, czasami uczynkami. Obojętnie jaka sytuacja, musi dojść do, musi, no powinno dojść do równowagi. Tu jest taki postulat, jest taka potrzeba. Jak osiągniecie równowagę, to będzie się lepiej działo i tam już widać, że faktycznie się lepiej dzieje. Ale jest taka rada, że tutaj potrzebne są racjonalne rozwiązania i trzeba na sprawę spojrzeć obiektywnie, czyli nie tylko z punktu waszego widzenia, z waszego punktu widzenia, ale także z punktu widzenia tej drugiej osoby, wtedy szybciej osiągniecie harmonię i, i porozumienie jakieś z tą osobą. No, czy to będzie osoba, czy instytucja, czy firma, szybciej osiągniecie mm, jakieś tutaj rozwiązanie tego problemu, czy, czy równowagę, czy, czy mm, ugodę jakąś, no cokolwiek to jest tutaj do osiągnięcia. Szybciej to osiągniecie, jeżeli spojrzycie na tę sprawę obiektywnie, bez emocji też, czyli tak bardziej na, na chłodno. Mm, no, czasem trzeba niestety coś zapłacić, a czasem może ktoś wam, no bo to zależy, co, kto komu jest winny, ale najczęściej to jest tak, że coś trzeba zapłacić albo coś załatwić w sądzie, czy w urzędzie, czy, czy zadośćuczynić. Dobrze.
Cóż jeszcze tu jest potrzebne? Taki jasny osąd, uczciwość wobec siebie też. Czyli z jednej strony no, patrzymy z punktu widzenia nie tylko swojego, ale też innych osób, ale też uczciwość wobec siebie też musi być, czyli musimy przyznać, no jeżeli coś tu, coś tu nam się nie udało, coś nie tak zrobiliśmy, jak powinniśmy, no to też trzeba to sobie przyznać, <laughs> że, że coś tutaj nam nie wyszło i można to naprawić. Jest tu okazja, żeby to naprawić. Poznanie prawdy jest w ogóle też ważne, czyli jeżeli ma nastąpić jakieś porozumienie, czy ugoda, czy wyrównanie rachunków, to prawda też będzie ważna. Prawda w sensie, czy to rzeczywiście i co, czy, co rzeczywiście trzeba zrobić, żeby do tej ugody czy, czy zaspokojenia doszło. Bo jeżeli prawdy gdzieś nie ma, no to cóż, to ani my nie będziemy komuś płacić, ani ten ktoś nam. No musi tu najpierw być prawda, słuszność, sprawiedliwość musi być, a dopiero potem można tą sprawę załatwić. Czyli najpierw trzeba to wyjaśnić, tak? Zobaczyć, jaka jest prawda, jakie są okoliczności. Hmm, a co jeszcze trzeba by zrobić? Bo jeszcze tego nie powiedziałam. Najpierw by trzeba jeszcze doprowadzić do równowagi w sobie, bo to nie tylko, że równowaga w sensie, że, że z kimś musimy się pogodzić koniecznie, bo tu już tak na ostrzu noża nie możemy tego trzymać, ale najpierw trzeba doprowadzić do równowagi w sobie. Czyli no, może wybaczyć sobie najpierw, a dopiero później łatwiej będzie wy-, wybaczyć tej drugiej osobie, a z kolei tej drugiej osobie też będzie łatwiej wybaczyć nam, bo to jest wszystko powiązane. Więc, y, wszystko, wszystko tu jest ważne. Co dajesz, to otrzymujesz. Dajesz zaufanie na przykład i prawdę, y, czy tam jeszcze coś innego, to też masz szansę to otrzymać. Prędzej czy później. Niektórzy mówią, że to musi być od razu, a to czasami się troszeczkę ciągnie, więc to też trzeba wziąć pod uwagę, że nie wszystko musi być od razu. Ale tu już jest ten moment, że trzeba coś zdziałać w kierunku osiągnięcia równowagi. Tu są podwaliny pod jakieś nowe przedsięwzięcia, ale one mogą wynikać na przykład z tego, że macie jakieś hobby, które tutaj może stać się źródłem dochodu. Może to być nawet jakieś stare hobby, ale spojrzycie na to w nowy sposób, czyli może coś udoskonalicie, może coś zmienicie, może w inny sposób coś wykonacie i wtedy stań, może stać się to dla was źródłem dochodu, czyli jakąś nową pracą, a możecie też iść do nowej pracy na etat. No też tak może być i tak, i tak może być. Czyli niektórzy pójdą na etat, a niektórzy po prostu zajmą się czymś, co lubią robić. I to coś może przynieść w przyszłości dochód. Na pewno nie od razu, no bo w pięć minut to nie idzie.
Dobrze, czyli są, są tu jakieś pomysły, jakieś umie- umiejętności. <clears throat> Jest szansa na rozpoczęcie nowego działania, które może przynieść różne korzyści. Jest również szansa na rozpoczęcie nowej pracy, która wróży dobre możliwości i przyszłą karierę, ale metodą małych kroków, czyli powoli. Co dalej? No jeszcze tu dodam, że tutaj możecie coś też poznawać, czyli poszerzać swoje kompetencje. Możecie poznać jakąś nową dziedzinę, którą będziecie chcieli się zająć, albo poszerzycie wiedzę i umiejętności w tej dziedzinie, którą już się zajmowaliście, ale no to już będzie coś nowego, bo już będziecie mieli tych umiejętności więcej i wiedzy też więcej. Czwórka buław, świętujecie coś. To może być coś związanego z domem, może być związanego z, z urlopem, czy jakimś wypoczynkiem. Wiadomo, że nie jest to czas wakacji, ale urlop sobie można wziąć jakiś, czy, czy sobie po, po prostu odpocząć w gronie znajomych. Bo to jest pokazane nawet wręcz takie świętowanie. Zresztą tutaj, tutaj też. Czyli i w pierwszym, i w trzecim tygodniu. Możecie świętować jakieś urodziny, imieniny, coś takiego. No niektórzy mogą nawet i ślub świętować, no też jest taka, albo zaręczyny, o, też mogą być zaręczyny, bo są trzy karty takie, które też by to potwierdzały, ale to wiadomo, że wszyscy nie będą się zaręczać, ja tylko podaję przykłady, czyli albo urodziny, albo imieniny, albo mm, odpoczynek taki w, w wesołym gronie. Tutaj podobnie, odpoczynek w wesołym gronie, mm, cóż jeszcze może być? Yy, o. Tu jest jeszcze as kielichów, też jest radość, tylko że to już jest, tu już nie widać tego wesołego grona, tak? Tu widać, że, że jest wesołe towarzystwo, czyli jakaś impreza po prostu dwa razy. Natomiast tu jest radość, ale nie widać tego wesołego towarzystwa, tylko widać jakąś, jakby coś nowego, jakaś nowa szansa na coś pięknego. Może być nowa znajomość, czyli narodziny nowego związku, mogą być narodziny dziecka też, albo narodziny jakichś twórczych pomysłów, czegoś fajnego, co was cieszy. Ale jeszcze tu nie mogę pominąć tej karty, bo to jest też bardzo ważna. Karta świata mówi o tym, że kończycie jakiś etap i to jest powiązane z, z osiągnięciem jakiegoś celu, czyli jakaś realizacja tu jest, jakieś zadowolenie, może tak trochę więcej pokażę, jakieś zadowolenie, jakaś satysfakcja, że coś osiągnęliście. Może dlatego właśnie to świętowanie jest, że tu jakaś, jakiś etap w waszym życiu się tu kończy. No, etap kawalerski by mógł być, gdyby tu był ślub, ale no wiadomo, że w listopadzie mało ludzi stosunkowo bierze, bierze ślub, więc już tak się na tym ślubie nie będę skupiać. To tak jak mówiłam, może być impreza z innego powodu, ale bardzo, bardzo wesoła. No i jest to zakończenie etapu.
Kiedy to odczuwacie pewną satysfakcję i zadowolenie z tego, co osiągnęliście, a jednocześnie otwieracie się na nowe możliwości. Tych nowych możliwości jest tu cała masa. Cała masa, bo, bo świat oferuje wam mnóstwo możliwości, tylko tutaj trzeba by wybrać, bo wszystkiego naraz nie da się zrealizować. Ale w każdym razie jesteście tu zadowoleni, startujecie już nie z byle czym i nie od zera, tylko mając coś już tu osiągnięte. No i teraz y, możecie chwytać ręką, ręką po wiele różnych nowych potencjałów. Y, jest możliwość czy to podróży, czy jakiejś zmiany, jakiejkolwiek dotyczącej albo pracy, albo życia osobistego, chociaż bardziej to wskazuje na pracę jednak, bo jest ten rycerz monet, taki pracuś troszeczkę, on nie jest taki pracuś, ale on nie jest szybki. Jest pracuś, ale nie jest szybki. Taka, taka, taka można powiedzieć spokojna praca. To podobnie jak tutaj, małymi krokami idziecie do celu. Jeżeli macie jakieś cele zawodowe typu awans czy jakieś inne, no to to jest małymi krokami, ale ponieważ macie to sumienność i pracowitość, więc możecie dojść za jakiś czas oczywiście tam, gdzie wy chcecie. Natomiast ta zmiana mnie tu też interesuje, znaczy mnie nie, bardziej koziorożców chyba by powinna interesować, bo to jest zmiana w kierunku większego spokoju, zadowolenia, zmiana wyglądająca jak takie wypłynięcie na ocean spokoju, bo tu wcześniej może tego spokoju nie było dużo, no bo tu mówię, tu jest jakiś problem do rozwiązania, sprawa do załatwienia, więc może wcześniej tego spokoju nie było aż tyle, ile chcieliście, natomiast tutaj decydujecie się na coś, na jakąś zmianę dosyć dużą. To może być zmiana miejsca zamieszkania, może być to zmiana pracy, może być to zmiana mm, jakakolwiek, ale ona powoduje zadowolenie wasze. No i spokoju tu jest więcej, jeszcze raz to powiem. Ten rycerz, on też jest spokojny. On spokojnie sobie tu pracuje, no to niech pracuje. Wy tutaj osiągniecie to, co chcecie, a jeszcze macie tutaj to świętowanie i tą radość, to bardzo ładnie to wygląda. Ja nie mówię, że tu od razu osiągniecie awans, to od razu jeszcze powiem, żeby ktoś tak nie zrozumiał, bo od razu się awansu nie osiąga. Tak jak mówiłam, idziecie metodą małych kroków. Natomiast powodów do świętowania to tu macie, bo tutaj i tutaj, a tu jeszcze radość jest. To już mogą być powody niezwiązane z pracą akurat, tak jak mówiłam, urodziny, imieniny, czy tam jakiś wypoczynek, jakaś imprezka, biesiadowanie, <laughs> balanga, jakkolwiek sobie to nazwiemy. Tu narodziny nowych uczuć, narodziny, poznanie może jakiejś nowej osoby albo narodziny dziecka, yy, jakieś szczęśliwe wydarzenie, może być dobra wiadomość, jakaś szczęśliwa wiadomość, która, z której możecie skorzystać albo nie możecie, nie, nie musicie, no nikt was nie zmusi, tylko właśnie mnie tu zastanawia, bo to jest dwójka mieczy. Czy wy od razu skorzystacie z tej nowej możliwości, bo wy się tu zastanawiacie nad czymś. Wy tu za bardzo nie wiecie, co... Może to wynikać też z tego, że tu spotykacie na swojej drodze jakąś osobę nieuczciwą, Czy to w podróży będzie, czy to gdziekolwiek, no to może być nawet firma nieuczciwa, nie musi być koniecznie pojedyncza osoba. Więc tutaj jest ten dylemat, bo nie wiecie, co zrobić. Jakieś takie opaska na oczach jest, czyli czegoś nie widzicie. Nie widzicie jakichś jeszcze możliwości, których byście chcieli widzieć i skupiacie się na tym, czego nie ma, zamiast skupiać się na tym, co jest, bo szanse są. No tu przede wszystkim widać bardzo wyraźnie tą szansę na coś nowego, coś szczęśliwego, natomiast wy skupiacie się na poczuciu braku, czyli tak jakbyście widzieli tylko braki, a nie widzieli tych możliwości i tego, co wy już macie tu osiągnięte, a macie tu całą masę rzeczy osiągniętych i, i szczęścia różne się pojawiają, jakieś szczęśliwe momenty. Natomiast skupiacie się na smutku, niezadowoleniu i poczuciu braku. No to tu by była uwaga, żeby przekierować uwagę na te możliwości i radości, które są. Kapłan, no to może być ślub, czyli mogą być zaręczyny, dwie karty na ten temat. Właściwie to cztery. Cztery karty mówiące o możliwości zaręczyn, ale to tylko dla niektórych będzie, bo wszyscy wiadomo nie będą się zaręczać. I możliwość też ym, takiego dokształcenia się, czy, bo to jest nauka, to jest też, też oznacza ta karta naukę, więc tu nie tylko, że zaręczyny czy ślub, ale może być nauka, może być y, zgłębianie jakiejś wiedzy, co będzie was prowadziło do poszerzenia świadomości. To też jest bardzo ważne. Dalej mamy siódemkę kielichów. Macie dużo możliwości, albo dużo pomysłów, albo i jedno, i drugie. I teraz chodzi o to, żeby wybrać to, co najlepsze, <clears throat> to, co najbardziej wartościowe spośród tych wszystkich opcji, które tutaj się jawią. <clears throat> Wszystkie wydawają się ciekawe, ale niektóre z nich są bardziej wartościowe, a niektóre mniej, a niektóre tak, tak już zupełnie mało. <laughs> Więc tutaj trzeba by było wybrać, kierować się głosem serca przede wszystkim, bo wtedy nie pobłądzicie, wtedy będziecie zadowoleni ze swojego wyboru. No i co z tego wyboru tu wyjdzie? Co z tego wyboru tu wyjdzie? Wyjdzie spełnienie życzenia w grudniu, bo to jest karta na grudzień, czyli największą radością grudnia jest spełnienie jakiegoś waszego życzenia, co będzie połączone oczywiście z radością, zadowoleniem, może się wiązać z samorealizacją, bo tu karta na temat samorealizacji pojawi, pojawiła się już wcześniej, takie początki, to są początki, czyli albo nowa praca, albo zajęcie się nowym hobby, albo zajęcie się jakimś starym hobby, <laughs> ale w nowy sposób. I teraz to też może się wiązać z tą samorealizacją, czyli robicie to, co lubicie i z tego jesteście tu zadowoleni, to wam się tutaj dobrze udaje, albo może być jakaś inna przyczyna tej radości, bo jeżeli ktoś ma inne marzenie, no to też tak samo może mu się spełnić. To jest karta spełnionego życzenia. Teraz mamy przesłanie.
Kryzys to szansa, która uczy cię wytrwałości. Kryzys, no tu mamy kartę kryzysową niestety i tylko jedną taką typowo kryzysową, ale jednak. No i co? To jest właśnie szansa, która ma was nauczyć wytrwałości. Czyli to, że wy tam widzicie jakieś niedobory, jakieś deficyty w czymkolwiek, w jakiejkolwiek dziedzinie swojego życia, czy tej uczuciowej, czy tej materialnej, to was ma nauczyć wytrwałości, tak to mówi przesłanie. No nie tylko wytrwałości, w sumie też to uczy kreatywności, też. Także no pomysły macie, tak, tylko chodzi o, o tu też, tylko tutaj chodzi o to, żeby te pomysły wybrać, te najlepsze i je realizować. To jeszcze tyle dodam. Zdrówka, do usłyszenia.